No, pozdrawiam z biegów. Taki mamy widok. Tutaj na zorze przyjdę patrzeć, bo ładne niebo. I nie ma świateł. Taki lasek, o, tu można jagody. Tu jagody, tu, tu, wszędzie. Jagody, znaczy nie jagody, to są borówki, brusznice i te lingonberries do klopsów, a tak z krzaka też. Ludzie się boją tu jeść. Nie wiem czego. No, to cześć. Kolejny dzień. Dzisiaj zaczynam studia. Idę na pierwsze zajęcia. Na 13. Więc jeszcze jest luks. No, może do Lidla pojadę dzisiaj. Czekam na kartę taką studencką z Lidla. Przeceny są na kartę. A muszę mnie zweryfikować. No, zobaczymy. Serwus.